Organizatorem naszego wydarzenia jest oczywiście na, nasze Stowarzyszenie Głos Chojniczan, które postanowiło w tym roku to zorganizować, więc yy, chciałem tylko wspomnieć o tej wolności. Mamy teraz wojnę na Ukrainie, mamy wojnę w Izraelu i cały czas trzeba walczyć o tą wolność. A w Chojnicach, jak to w Chojnicach, no, yy, zawsze gdzieś trzeba walczyć o tą wolność, o tą przejrzystość, o te yy, walczenie z różnymi nie, dziwnymi układami i tak dalej. To jest to, co dzisiaj musimy walczyć o wolność. I teraz zaśpiewamy hymn Mazurek Dąbrowskiego. Włączysz?
Serdecznie dziękuję Państwu. Bardzo się cieszę, że Państwo przyszliście dzisiaj z nami zaśpiewać, bo tak naprawdę to, to jest to najważniejsze, to, że jesteśmy Polakami i możemy dzisiaj wstać i zaśpiewać i nikt nam tego nie zabroni. Dziękuję Państwu jeszcze raz. Mamy jeszcze do rozdania dokumenty patriotyczne i dla dzieci pamiątki. Zapraszamy tutaj. Tutaj na ławeczki mamy do rozdania trochę materiałów patriotycznych. Zapraszamy.